Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale technologicznym marki SpyOptic. W dzisiejszym epizodzie przyjrzymy się wykrywaczom, ręcznym wykrywaczom metalu marki Nokta. Będą prezentacje trzech modeli. Serdecznie zapraszam na test. Klasycznie, zanim jednak przejdziemy do konkretnych modeli, słów kilka na temat samej marki. Nokta, często widziana jako Nokta Makro, to turecka firma z siedzibą w Stambule, znana w świecie poszukiwaczy skarbów właśnie z produkcji przystępnych cenowo, a jednocześnie zaawansowanych technologicznie wykrywaczy metalu. Marka dynamicznie rozwinęła ofertę przez ostatnie lata i eksportuje swoje urządzenia do ponad 100 krajów. W jej fabrykach wdrażane są również standardy jakościowe, takie jak w innych markach typu Garrett, i aktualizacje firmware'u, co sprawia, że nawet tańsze modele mają opcję udoskonaleń przy oprogramowaniu. W dzisiejszym odcinku skupimy się na serii Simplex. Seria Simplex to nowa generacja wykrywaczy metali, lekkich, bo mówimy tutaj o wadze powyżej 1 kg wraz z cewką, wodooszczelnych, wszystkie mają standard IP68, czyli pełne zanurzenie do 5 metrów, no i łatwych, intuicyjnych w obsłudze. Wszystkie prezentowane w tym odcinku modele mają różne tryby pracy i rozbudowaną skalę identyfikacji, dzięki czemu nadają się zarówno do poszukiwań w terenie, czy zabytkowych wykopaliskach, jak i na plaży czy w wodzie. Wiele funkcji, jak automatyczne i manualne ugruntowanie, zmiana częstotliwości oraz tryby dyskryminacji pozwalają ograniczyć fałszywe sygnały i poradzić sobie z zakłóceniami EMI. To wszystko czyni Simplexy uniwersalnymi narzędziami dla zarówno początkujących łowców skarbów, jak i właśnie średnio zaawansowanych poszukiwaczy. Pierwszym modelem, który weźmiemy na ruszt, jest Simplex Lite, czyli wersja entry level w rodzinie wykrywaczy Simplex marki Nokta. No, z kluczowych funkcji technicznych to przede wszystkim częstotliwość operacyjna około 15 kHz. Są różne tryby wyszukiwania, głównie cztery. Tryb field, czyli pole, park, beach, plaża i all metal, wszystkie metale, czyli tak naprawdę <clears throat> detektor działa na czterech trybach i tu użytkownik może sobie wybierać tryb w zależności od miejsca, w którym się znajduje. Jest opcja targetowania, zmienności targetowania od 0,1 do 99, co pozwala na dość precyzyjne rozróżnienie różnych sygnałów. Mamy opcję wycięcia określonych zakresów metali, by uniknąć niechcianych sygnałów. To jest bardzo fajny feature. Co do samej czułości, to aż 30 poziomów regulacji, co daje dosyć dużą elastyczność ustawień w trudniejszym terenie. Urządzenie wibruje przy detekcji, jest to przydatna funkcja na przykład podczas prac w wodzie. Podświetlany ekran LCD, podświetlane przyciski oraz wbudowana latarka LEDowa, co sprawia, że praca po zmroku lub w słabym świetle staje się bardzo, bardzo ergonomiczna. Mamy możliwość przesunięcia częstotliwości pracy w małych krokach w celu eliminacji zakłóceń elektromagnetycznych EMI. Bardzo przydatna funkcja w terenach miejskich i plażowych. Ci, co szukają skarbów w tych właśnie terenach, wiedzą, o co chodzi. Co do samej obudowy i konstrukcji, no to mamy oczywiście IP68, czyli wodoodporność do 5 metrów, pyłoszczelność, Pełną ochronę przed wnikaniem pyłu, co czyni urządzenie nadającym się do zanurzeń i pracy w wymagających warunkach. Waga to kilogram 200 gramów, długość regulowana to jest od 63 do 132 cm, co pozwala dopasować urządzenie do wzrostu użytkownika i wygodnie je transportować. Co do samego zasilania, no to mamy tutaj wbudowaną baterię z możliwością ładowania przez USB, na przykład przez powerbank, oraz możliwość aktualizacji firmware'u przez komputer lub łącze USB, co oczywiście pozwala na poprawki i nowe funkcje producenta. W zestawie fabrycznym znajduje się oczywiście jednostka główna detektora, do tego wodooszczelna cewka DD model SX24 z pokrowcem. Mamy kabel USB do ładowania urządzenia oraz aktualizacji firmware'u, mamy adapter słuchawkowy, instrukcję obsługi wraz z gwarancją w języku polskim. No i warto zauważyć, że choć jest to podstawowy model serii, to zestaw wyjściowy jest naprawdę bardzo kompletny. Nie trzeba od razu inwestować w akcesoria, by rozpocząć poszukiwania. Kolejnym modelem, który będę dla Was recenzował, jest model Simplex Ultra z serii Simplex. No tutaj częstotliwość operacyjna, podobnie jak u poprzednika, 15 kHz, zapewnia dobry kompromis pomiędzy wykrywaniem monet, biżuterii czy większymi reliktami. Wodooszczelność, tak jak dla całej serii IP68, czyli pełne zanurzenie do 5 metrów. Waga identyczna, czyli kilogram 200 gramów. Lekka konstrukcja, wykonanie, naprawdę fajne kompozyty, jeśli chodzi o wykonanie. Tutaj nic nie trzeszczy, jest to dobrze sparowane, spasowane, jest naprawdę ok. Regulowana długość trzonu od 63 do 132 cm, czyli komfort użytkowania w zależności od oczywiście wzrostu użytkownika. Mamy graficzny wyświetlacz LCD z podświetleniem, podświetlane klawisze, wbudowaną latarkę LED, co umożliwia pracę w słabym świetle nocą. Cewka standardowa to DD 28 cm, model SX28 w zestawie Ultra. Z funkcji to mamy przede wszystkim automatyczne i manualne odgruntowanie, czyli tak zwany ground balance, 30 poziomów regulacji czułości. Jest opcja wycinania określonych zakresów metali, tak jak u poprzednika. Jest częstotliwość przesunięcia w celu redukcji zakłóceń EMI. No i teraz funkcje zaawansowane, te, których nie posiada wcześniejszy model Lite, to przede wszystkim zmienne tryby wyszukiwania. Wcześniej mowa była o 4, w tym jest tych trybów 6. Skala target jest podobna, bo od 0,1 do 99, czyli jest bardziej granularna identyfikacja sygnałów niż w podstawowych urządzeniach. Dodatkowe funkcje to m.in. funkcja Coin Relic ID Scale, jest Target ID Depth, regulacja Recovery Speed, czyli prędkości ponownego zresetowania sygnału, zarezerwowana właśnie dla tego modelu Ultra. Mamy możliwość podłączenia bezprzewodowych słuchawek. Ultra wspiera tę funkcję, co czyni go bardziej wygodnym w terenie. Jest tryb wibracji. Przy wykryciu sygnału detektor może wibrować. Jest to pomocne, tak jak w przypadku pozostałych części. Dodatkowo w Ultra wykorzystane są materiały wyższej klasy, m.in. sztyca z włókna węglowego, lżejsza, sztywniejsza i bardziej odporna na warunki terenowe. Typowe wyposażenie zestawu Ultra, w zależności od oczywiście dystrybutora, zawiera jednostkę główną, mamy wodooszczelną cewkę, Mamy kabel USB do ładowania oraz aktualizacji oprogramowania. I przechodzimy do ostatniego modelu z tego zestawienia, czyli do wersji Simplex Ultra WHP. Ten skrót WHP oznacza po prostu Wireless Headphones Pack, czyli zestaw, w którym oprócz jednostki detektora otrzymujesz bezprzewodowe słuchawki Bluetooth oraz inne akcesoria z wyższej półki Nokty oczywiście, które się przydają w poszukiwaniu skarbów różnego typu. Czyli w porównaniu z podstawową wersją Lite czy standardową Ultra macie w zestawie dodatkowe słuchawki Bluetooth, ale także akcesoria wyższego poziomu, czyli lepszą cewkę, pełną konstrukcję z karbonu, lepsze materiały wykonania i też dodatkowe akcesoria, o których wspomnę na samym końcu. Choć sam detektor ma takie same lub bardziej zbliżone podzespoły jak wersja Ultra, no to jednak są małe, subtelne różnice, o których Wam zaraz wspomnę. Wszystkie najważniejsze techniczne aspekty, czyli operating frequency, to jest 15 kHz, wodoszczelność, waga, regulowana długość trzonu, to jest wszystko na takiej samej, czy standardowa cewka w zestawie, to są identyczne parametry jak w przypadku Ultra. To, co ulega zmianie, to na przykład wykonanie sztycy, ona jest w pełni z włókna węglowego, co oczywiście poprawia sztywność, komfort kowania i wagę. Mamy takie same tryby jak w wersji Ultra, mamy taki sam zakres targetowania i ID. To, co wyróżnia tę wersję od Ultra, to przede wszystkim skład zestawu. No i tutaj oczywiście poza jednostką główną detektora mamy wodoszczelną cewkę 28 cm, mamy bezprzewodowe słuchawki Bluetooth, mamy kabel USB, mamy czapkę markowaną z haftem Nokty, mamy specjalną łopatkę, bardzo fajnie zresztą wykonaną, świetnie wykonaną, muszę przyznać. Mamy specjalny pokrowiec. Na zakończenie ostatni z modeli The Legend, czyli flagowy detektor w ofercie Nokta, zaprojektowany jako wszechstronny wykrywacz do trudnych terenów, od plaż, przez silnie zanieczyszczone pola, aż po poszukiwania złota w mocno zmineralizowanych glebach. Nokta określa go jako swój pierwszy detektor pracujący na wielu częstotliwościach jednocześnie, co daje przewagę w różnorodnych warunkach. Wiele funkcji jest podobnych jak do serii Simplex, czyli m.in. regulowana długość trzonu, obsługa wielu częstotliwości, waga, czy stopień wodoszczelności IP68, natomiast z różnic to przede wszystkim obsługa multi-frequency jednocześnie, czyli zarówno Simplex Lite, jak i Ultra pracują w jednej częstotliwości lub mają ograniczone zmiany, natomiast Legend jest w stanie wprowadzić w wielu zmiennych częstotliwościach jednocześnie. Dodatkowo model The Legend ma więcej trybów i profili użytkownika, na przykład 4 profile użytkownika w porównaniu z Simplexami. Jest wykonany z lepszych materiałów i ma lepsze standardy. W Legend często w zestawie są większe cewki, w zestawie premium są bardziej zaawansowane funkcje dyskryminacji, na przykład niż w Simplex Lite. Cena, no i The Legend jest wyżej cenowo. No i to, co tak naprawdę wyróżnia i do czego został stworzony ten model detektora, to przede wszystkim trudne warunki poszukiwania, czyli plaża, woda, duża ilość śmieci, grunt mocno zanieczyszczony, podczas gdy Simplexy zazwyczaj sobie radzą raczej w normalnym terenie lepiej.
Także to wszystko przemawia do tego, żeby zakupić model The Legend, który jest zarówno jeśli chodzi o akcesoria, jak i o wszystkie funkcje, które Wam wymieniłem, na najwyższym poziomie z całej serii ręcznych detektorów marki Nokta. Jeśli chodzi o ceny wszystkich czterech wymienionych w tym zestawieniu modeli, to zaczynamy od ceny 1069 zł dla modelu Simplex Lite, przez 1499 dla modelu Ultra. Za model Ultra WHP, czyli z tym rozszerzonym zestawieniem akcesoriów, płacicie 1899 zł. No i The Legend kosztuje 3436 zł, także już tutaj zdecydowanie inna półka cenowa. Słuchajcie, to już wszystko w tym odcinku. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Tu warto wspomnieć, że na tym kanale recenzowaliśmy również inne wykrywacze metali. Była to marka Garrett, ale była to też Nokta wersja Pinpointer, czy na przykład Nokta w postaci detektora do używania pod wodą. Także serdecznie Was odsyłam do tych materiałów, jeśli chcecie sobie poszerzyć wiedzę dotyczącą detektorów, a my słyszymy się na kolejnych testach, na kolejnych recenzjach. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć i czołem. Hej!